Cześć, Piotr Gmerek z HDTV.pl. Witam Was dzisiaj w takim nietypowym miejscu, ponieważ postanowiłem zabrać dzisiaj jeden z naszych telewizorów testowych do domu. Zabrałem ze sobą Samsunga, model, który ostatnio testowaliśmy, czyli model 6800. Czemu to zrobiłem? Ponieważ chciałem Wam pokazać taki test, zapowiedź testu najnowszej usługi, która zostanie zaprezentowana w najbliższy czwartek, 27 sierpnia. Natomiast usługa ta już pojawiła się na telewizorach, dlatego myślę, że warto pokrótce jej się przyjrzeć. Zabrałem telewizor do domu, dlatego że mam tutaj bardzo szybkie łącze, a usługa ta wiąże się właśnie ze streamingiem. Ale czego? Nie wideo, słuchajcie, nie chodzi o wideo. Tym razem Samsung naprawdę wykonał bardzo fajną robotę, ponieważ jak widzicie pojawiła się usługa o nazwie GameFly Streaming. W końcu jakaś firma w Polsce zdecydowała się podpisać umowę z zagraniczną firmą, która oferuje właśnie streamingowanie gier i to gier z prawdziwego zdarzenia. W związku z tym do telewizora, chociażby tego, który tutaj stoi, czyli 6800, ale nie tylko, możemy podłączyć pada. Ja akurat wykorzystałem standardowo swojego pada, jak widzicie, od Xboxa na kablu. Natomiast można oczywiście do tego telewizora, jak wiecie, podłączyć różne pady, na przykład po Bluetoothie, tak, chociażby od PlayStation. No i tutaj za pomocą właśnie tylko tej usługi pada możemy grać w gry i to zobaczcie, że nie byle jakie, bo w tej chwili usługa oferuje, jak widzę, około 42 gier. Patrząc po tytułach, no mamy tutaj bardzo ciekawe tytuły, tak, bo widzę Grida, dwie części, widzę WRC 4, widzę Dirta trójkę. W związku z tym, jeżeli chodzi o tytuły, coś tu się dzieje. Action, no mamy Batman Arkham Origins, kolejny Batman, Fear, Red Faction. No jest trochę tytułów. Nie są to może tytuły najwyższej świeżości. Natomiast wybór tutaj mamy Family, Casual, sportowe. No sportowe to bieda. Przydała się jakaś FIFA. Mamy tylko NBA 2K13, to trochę stare. No ale zobaczmy w ogóle, jak to działa. Z tego co zauważyłem, jak wybierzemy sobie konkretną grę, to nie musimy wcale wykupywać, tej usługi, bo oczywiście nie jest to darmowe. Pewnie na konferencji w czwartek dowiemy się, ile to kosztuje na terenie Polski, jak to wszystko dokładnie będzie działać. Natomiast widzę w prawym rogu, że mamy darmowe 10 minut, więc taką grę możemy wypróbować.
Myślę, że będziemy mogli. W ogóle jak się zalogowałem, to na dole widziałem, że było napisane, że mamy do czynienia z rozdzielczością 720p i tam było 8-9 megabitów, tak? Czyli spodziewałem się, że gry będą w 720p. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądać. No dobra, ja myślę, że tego Dirta trójkę. Pamiętam, jak swego czasu w to ciąłem. Bardzo fajna grafika. Możemy sobie tu zobaczyć Game Controls, trailer albo check it out. No to próbujemy, mamy 10 minut. Zobaczymy, jak to wszystko działa. Tak, jestem get ready to play. Ciekawi mnie bardzo, jakie będzie opóźnienie w przypadku pad telewizor. Bo już mieliśmy do czynienia z testami różnych usług swego czasu streamingowych, ale to głównie były testowe ze Stanów, więc tu był problem z łączem. Natomiast fakt, że żadna firma jeszcze tutaj do Polski tego na dobrą metę nie wprowadziła. No i jest. Gdzieś ta gra się tam na serwerach uruchomiła. To jest bardzo fajne, tak, że mamy tutaj do czynienia z czystym streamingiem. Ciekawi mnie też, jaka jest grafika, tak, jeżeli chodzi o streaming. 720p nie powinno źle wyglądać, no w sumie tak jak z konsoli. Ale to też nie do końca tak jest, bo mamy tutaj też przepływność, tak, i te megabity powodują też, że niestety, ale to nie jest taka żyleta, jak być powinna. No dobra, odpalamy.
Hi, welcome to Dirt 3. I'm Ellie, your business agent, and we're really excited that you've decided to start with us.
No, trzeba się zarejestrować, tak, to sobie tu przyspieszymy. Oczywiście zostało jeszcze tylko 8 minut, a mamy samouczka.
Now, before we move on, let's get your details opened up.
Jak na komputerze praktycznie było. Dobra. Tak, jesteśmy facetem. Level. Ok.
Okay, you're all set up. Welcome to the team.
Możemy jeszcze na YouTubie się zalogować. Tak.
I've got a great feeling about this. If you're ready to start the Dirt Tour, the first championship series is waiting for you.
Or you can also check out multiplayer for some totally awesome racing. What'll it be?
Dobrze, bierzemy single playera. Fajnie, bo tam też była opcja multiplayer, tak? Więc wygląda na to, że mamy tutaj wszystko pełne wsparcie. Dobrze, wybieramy sobie tutaj może jakieś lasy. Finlandia, Kenia. No a zobaczmy Kenię. Za dnia w słońcu. Z4 BMW. Jakieś fajne spoilerowanie, malowanie.
Powiem wam, że na razie to mam wrażenie, jakbym grał na konsoli, tak. To jest naprawdę, ten streaming to też jest przyszłość, jeżeli mamy szybkie łącze, na żadnej konsoli nie mamy pod ekranem. Oczywiście kwestia tytułów, tak, no tu mamy niewiele tych tytułów, są to też już leciwe. No ale oczywiście ta grafika, którą tu widzimy, no to wyprzedza o lata świetlne to, co możemy zobaczyć na normalnych platformach Smart TV. No to są już duże, dorosłe tytuły. Więc to robi wrażenie. No taki Dirt 3 to się wcale nie zestarzał. No tak jak się spodziewałem. Niby jest 720p, ale trochę widać takie ziarno, coś tam chodzi w tle, tak. No widać tą kompresję, no ale i tak jest super. No i jedziemy. No, powiem wam, że jestem zaskoczony, bo opóźnienie jest zerowe. Naprawdę rewelacja, daje w prawo, od razu skręca lewo, prawo, lewo. Naprawdę super. Jest to już duży plus. No, grafika jest ok. No ale na pewno przy obecnych konsolach, czyli PS4 czy Xboxie One, no to oczywiście tutaj no to poprzednia generacja i to grubo. Na pewno trochę kuje niższa rozdzielczość, tak, tekstury też nie porywają. Ale tak jak mówię, to i tak wygląda powalająco względem tego, co jest na smarcie, tak, no to mam normalną, dorosłą grę. Bardzo fajnie, że producent właśnie tej usługi, dostawca tej usługi umożliwił triale, tak, że możemy sobie te 10 minut pojeździć, zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. No, gra się, słuchajcie, jak na konsoli. No naprawdę aż trudno uwierzyć, że pad jest podłączony bezpośrednio do ekranu. Nie ma tutaj, nie czuję żadnej różnicy. Właściwie to mamy tutaj taką grafikę między PS2 a PS3, tak, takie uczucia, jakbyśmy grali na PS3, takie w pierwsze, jakieś pierwszą edycję. Już nawet nie pamiętam Dirt 3, która to była generacja. Akurat wspomnienia mam z wersji PC. No jak wiecie, dysponuję dosyć mocnym komputerem i zawsze lubię te tytuły multiplatformowe właśnie ogrywać na komputerze.
Ale mówię, casualowo, żeby sobie pograć. Oczywiście wszystko zależy jeszcze, jaka cena będzie tej subskrypcji. To naprawdę jest rewelacja. Fajnie, fajnie, że jakaś firma w końcu zdecydowała się, że w Polsce dostaniemy legalnie, normalnie, tak, dostępną właśnie usługę streamującą gry. Normalne gry, duże gry. Zobaczymy, pewnie się dowiemy. Ja zapytam się na pewno na konferencji, czy nowe tytuły będą się pojawiać, jak często. Szczerze nawet o tym GameFly nie słyszałem wcześniej, więc nie wiem, czy oni weszli teraz, czy ta biblioteka już jest od dawna. Jakie mają plany w ogóle na Europę. Strona jest po angielsku. Jak wszedłem, możecie wejść sobie na komputerze, zobaczyć. No ekstra, słuchajcie, naprawdę rewelacja. Jeżeli chcę wyjść, naciskam 4 klawisze pada. Mogę wyjść do stora, mogę wrócić do gry, to wracamy do stora. Zobaczmy jeszcze jakiś przykład innej gry. No, tu proszę, jeszcze się jakaś pojawiła akcja z potwierdzeniem danych. Warunki gier Smart TV. No nie wiem, czemu to akurat teraz wyskoczyło, już cały czas się bawię. Nie miałem tego, no ale dobra. Kliknijmy. No ja nie wiem, czy przypadkiem nie kliknąłem na chwilę, żeby kupić subskrypcję. Dobra, wiecie co, myślę, że wyjdziemy z usługi, wejdziemy w nią jeszcze raz. Będzie zdecydowanie szybciej. Jak próbowałem się połączyć po Wi-Fi, to tylko 5 GHz Wi-Fi przepuści nam, aby się odpaliła ta usługa. Też jest blok na niższe przepustowości. Akurat mam w routerze, ale już nie sprawdzałem. W UPC jest tak, że jak odpalimy większą przepustowość, to pada wszystko, co jest podłączone poniższej, tak? Więc bardzo dziwnie. No i error wyskoczył. Nie dlatego, że dużo się bawiłem. Dobra, to spróbujemy jeszcze raz.
Widzę, że mamy Chun-Li w tle, ale jakoś nie zauważyłem kategorii bijatyk. Street Fightera 4 można by sobie zagrać. Ale mówię, to są pytania na pewno na konferencję prasową. No widzę, że chyba mamy pecha, więc prawdopodobnie skończymy na tym dircie. Tak, coś się stało. No dobrze, słuchajcie, jak widzieliście, wiemy już, jak to działa. W czwartek tak naprawdę dowiemy się więcej o usłudze GameFly. To ja Wam dziękuję na razie za to wideo i do zobaczenia w czwartek. Cześć!